Sesja Rady Powiatu rozpoczęła się od złożenia gratulacji nowo wybranym posłom i senatorowi. Kwiaty oraz listy gratulacyjne otrzymali Maria Małgorzata Janyska z Platformy Obywatelskiej, senator Mieczysław Augustyn także z Platformy oraz dwóch posłów z Prawa i Sprawiedliwości, Maks Kraczkowski i Marcin Porzucek. Później rozgorzała dyskusja. Jak zwykle radnych najbardziej emocjonowały pieniądze, tym razem dla sportowców. Nagrody dla nich, choć zostały podniesione, to zdaniem wielu radnych powinny być jeszcze wyższe.
Nagrody mimo wszystko powinny być jeszcze, jeszcze wyższe, z tego względu, że aby osiągnąć taki sukces jak medal olimpijski, to jest no, niesamowita praca, mnóstwo wyrzeczeń, mnóstwo treningów, mnóstwo poniesionych kosztów. Dlatego chciałem, aby ta nagroda pierwszego stopnia wynosiła dziesięć tysięcy, drugiego stopnia osiem i trzeciego stopnia sześć tysięcy.
Radni zatwierdzili nowe stawki dla sportowców, znacznie wyższe od tych, które funkcjonowały do tej pory.
Zarząd Powiatu Pilskiego i w konsekwencji Rada Powiatu podjęła uchwałę o powiększeniu, właściwie zwiększeniu o sto procent dotychczasowych nagród za wybitne osiągnięcia właśnie w, w dziedzinie wyników sportowych. Do tej pory były to kwoty rzędu od tysiąca złotych w przypadku nagród dla trenera do, do kwoty czterech tysięcy w przypadku za udział już w finałach na przykład Igrzysk Olimpijskich, zdobycia medali. Podjęliśmy taką na plenum zarządu najpierw decyzję, że staramy się to o sto procent podwyższyć. Czy to jest dużo, czy mało? W mojej ocenie jest to dużo, choć oczywiście nie są to jakieś horrendalne kwoty.
Później radni jednogłośnie zatwierdzili wsparcie finansowe dla gminy Kaczory i Wyrzyska na remonty dróg. Ale już podczas wolnych wniosków radny Platformy Obywatelskiej Marian Martenka złożył kolejne wnioski o dofinansowanie w przyszłym roku remontu drogi w Równopolu i w Morzewie, w gminie Kaczory oraz budowę ścieżki rowerowej pomiędzy Piłą a Kaczorami. To jednak nie wszystko. Radny wnioskował o dziesięcioprocentową podwyżkę płac dla pracowników pomocy społecznej.
Cała pomoc społeczna jest niedofinansowana i absolutnie potrzebuje podwyżek. Jest to bardzo trudna praca i bardzo odpowiedzialna. Domy, w domach pomocy społecznej, na przykład pilskim, jest to praca, która tak naprawdę jest bliższa oddziała, oddziałowi paliatywnemu niż prawdziwemu domowi pomocy społecznej, takiemu, jaki organizował na przykład pan senator, czyli Dom po, Spokojnej Starości. Wymaga to naprawdę predyspozycji przeogromnych, obciąża mnie bardzo psychicznie.
I okazuje się, że prawdopodobnie zarobki pracowników pomocy społecznej się zwiększą. Zarząd powiatu, jeszcze zanim wpłynął wniosek radnego, planował w przyszłym roku podnieść ich dochody. Jak wysokie to będą podwyżki, nie wiadomo. Te, które zaproponował radny Martenka, uszczupliłyby budżet powiatu o półtora miliona złotych rocznie. Agnieszka Kledzik, Telewizja Asta.